Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj pojeździmy sobie z Sandkingiem, kolejny parkour przed nami. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek, powiadomień, wbijajcie też na G2 po mega kozackie promki na gierki, link oczywiście znajdziecie w opisie. Dzisiaj jestem po raz kolejny, moi drodzy, solo. Mamy mega spokojny odcinek, bo jest dosyć późno, wróciłem niedawno z praski, no i jestem troszkę zmęczony, więc dzisiaj będziemy grać tutaj na cicho. No i tak mega spokojnie. Ogólnie to jest pierwszy odcinek, ludzie, wakacyjny, można powiedzieć, bo to jest pierwszy odcinek, który nagrywam jakby w okresie wakacji. Możecie dać znać w komentarzach, jak u was wakacje, jak wam się zakończył rok szkolny, czy były świadectwa z paskiem, czy ogólnie szkółka wam się oddała i czy chcecie wracać do szkoły, czy chcecie te wakacje, czy jednak byście woleli już teraz chodzić do szkoły po tej dłuższej przerwie. Możecie dać znać w komentarzach, a ja wam przypnę tutaj serducho. No i oczywiście też ludzie, no łapa w górę, łapa w górę. Już chyba mówię któryś raz o łapie w górze, ale ostatnio YouTube mega przyciął zasięgi, więc no fajnie by było taką łapkę w górę, gdybyście zostawili, przyjąć, nie? Dobra, więc zjeżdżamy sobie tutaj z tych domeczków. Dzisiaj będzie odcinek w ogóle charakterystyczny, taki troszkę inny, taki troszkę spokojniejszy i nie wiem, ludzie, czy też takiego stylu nagrywania troszkę w najbliższym czasie nie przejmę, bo nawet powiem wam szczerze, że mi się podoba właśnie takie spokojne mega filmy bez większej zadymy, bez większego krzyku, tylko sobie na luzie możemy pograć i pogadać. Jeżeli też macie jakieś do mnie pytania, to możecie dać znać w komentarzach, to ja na te pytanka będę sobie odpowiadał w międzyczasie na tych właśnie skill testach. To by było mega fajna opcja, gdybym mógł z wami się właśnie lepiej integrować, czy lepiej komunikować. Dobra, więc lecimy teraz z tym pierwszym punktem. Trochę na tym punkcie czasu straciłem, parę razy spadłem, bo to nie jest taki łatwy skill test, jest to medium skill test. Twórca przewidział tą mapę na około 20 minut. Czy uda mi się to wcześniej ukończyć? Zobaczymy, czas pokaże, nie? Więc teraz musimy tutaj przeskoczyć. Dobra, skupiamy się, to już musi się udać, nie? Okej, wypadłem delikatnie, ale możemy tutaj cofnąć. Dobra, jesteśmy na tych wiatrakach. Delikatnie przepalmy sobie tę gumę i musimy jakoś dobrze wjechać w to. Jak dobrze wjedziemy, no to będzie już połowa sukcesu. To jak nam koła uciekną, to nie nadrobimy tego. Okej, muszę jechać od nowa. Unlucky. Dobra, jesteśmy na tym podjeździe, udało mi się jakoś do niego śmignąć i teraz delikatnie sobie tutaj podjeżdżamy, nie? Czy damy radę? Ten Sandking jest mega duży, ma duże koła, więc on tu się teoretycznie powinien trzymać bez większych problemów. Tylko trzeba się skupić. Najważniejsze jest to, żeby się tutaj dosyć mocno skupić na jeździe. Dobra, więc pyk, powolutku, powolutku, rachu ciachu. Okej, koła mi delikatnie uciekają, ale musimy to nadrobić. Dobra, pyk, pyk, pyk. I teraz dzida prosto do punktu i mamy punkcik, ludzie, złapany. Tu mamy strzałkę do zawroty, więc będziemy musieli tędy przejechać. A jakoś się tutaj przycisnąć, tak? Chyba tak. Z tego co widzę. Sandking wyjedzie po tym? Nie bardzo. A próbuję jeszcze raz. Dobra, wyjedzie, wyjedzie. Tylko trzeba było więcej mocy nabrać. To jest Sandking, ludzie. Potężna fura, napęd na 4 koła, duże koła.
On się wszystkiego łapie, wszystkiego się trzyma. Tutaj musimy zawrotę zrobić. Więc do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu się pomęczyć delikatnie i robimy przeskok. Jeden przeskok nieudany. Powolutku, pyk. Dobra, mamy to. Powiem wam, że te parasole tutaj nie pomagają w tym momencie. Próbuję jakoś się tutaj zmieścić. Dobra, pyk. Czy damy radę? Czy nam się ten samochód tutaj nie zawiesił, nie? Bo wtedy, no, wesoło nie będzie. Dobra, spadliśmy. O to mi chodziło. Żeby tutaj właśnie polecieć i teraz jakoś sobie tutaj podjechać. Delikatnie się musimy rozpędzić. Dobra, pyk. Mordo, wyjedź pod to. Dajesz, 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 dajesz. Prawie koła spadły. Dobra, pyk. No, ciężko jest. Dobra, mamy to, tylko że auto mi nie uciekło stąd. I teraz mamy delikatny przeskok. Dobra, jest kolejny punkcik. Z tego punktu chyba sypiemy tam do przodu. I tutaj teraz będziemy musieli sobie wyjechać. Najpierw na ten mniejszy kontener, a później chyba na ten wyższy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo trzeba było od razu przeskoczyć. Zobaczymy zaraz. Więc tak, pyk. Tutaj chyba ludzie trzeba było od razu wyskoczyć. Bo to auto pod to nie podjedzie. Więc dobra, FK i lecimy od nowa. Jestem tutaj na górze, tylko jak ja tutaj mam teraz zawrócić tym samochodem, nie? Jest strasznie mało miejsca i zawrotka wcale nie będzie taka łatwa. A to jak wjadę przodem, to dalej się wpakuję na tego boosta. Dobra, próbujemy ludzie. Bless RNG. Okej. Jest lipa. Próbujemy tutaj delikatnie podjeżdżać. Powolutku, powolutku. Żebyśmy dalej nie polecieli. Dobra, pyk. Teraz tutaj. Powoli. Stój. Się nie rozpędził za bardzo. Bo ten buścik przed chwilą, ludzie, to był masakryczny. Jadę tam tyłem. Jadę tyłem, żeby za chwilę nie polecieć. Więc pamiętajcie, przezorny zawsze ubezpieczony. I tyłem wjeżdżamy na punkcik. Okej, punkcik mamy zrobiony. Kolejny punkt mamy tam na górze chyba. Więc teraz tak, zawracamy. Tu będzie buścik pewnie. Dokładnie, mamy buścika. I tym boostem będę się musiał na tej przedniej ścianie zatrzymać. Dobra, udało mi się przez to przycisnąć. Zawrotka zrobiona. I teraz musimy się dostać na tą rampę z przodu. Okej, to auto cały czas nam się wiesza, cały czas nam się blokuje. No, cały czas musimy na to uważać. Jest, ludzie, ogólnie masakra. Dobra. Przejdzie czy nie? No nie przejdzie, no nie przejdzie. No jest, ludzie. Mega lipa, a jak stąd spadnę, to będę musiał jechać dalej od nowa. Co było troszkę problematyczne, więc nie chciałbym tutaj polecieć tym autem do końca. Ale w tym momencie mamy chyba kolejną powtóreczkę, bo to auto już nie wyjedzie pod to. Nie no, masakra jakaś ten skill test. Ludzie, udało mi się tutaj doskoczyć, dosyć na szybkości to przejechałem i lecimy teraz pod te podjazdy. Psztryk. Dobra, musimy wyjechać tam na górę, to jedziemy prosto. Dobra, damy radę czy nie? Damy radę, czy tam przycisnąć? Może być lipa. Próbujemy. Dobra, kolejna zawrota.
Trochę steka. I ogień. Dobra, mamy to. Tutaj szybką zawrotę robimy kolejną. Bęk i na wstecznym. I lecimy do przodu. Tu jest w miarę spokojnie, tylko te koło mi tutaj cały czas ucieka. Jezu, jak tym ciężko jest się wyrobić. Jak to ktoś zrobił 20 minut, ludzie, to ja nie mam pojęcia, bo tu nie mamy punktów. No i nie, najgorzej. Wpadłem, ludzie, w najgorszym momencie, bo na samym końcu. Dobra, wracamy do gierki, ludzie silniejsi. O Jezu, tym razem się musi udać, chociaż to auto już widzę, że ucieka. Musimy idealnie podjechać, idealnie na prostych kołach podjechać pod te, na te takie jakby wentylatory, nie? To auto nie uciekło, dobra, mamy to. Tutaj żeśmy doskoczyli, to jest taki parkour? Powiem wam, że to jest skill test i to taki dosyć mocno trudny, więc trzeba będzie uważać. Dobra, koła nam się tutaj zmieściły, podjeżdżamy do góry. Pyk, pyk, dobra, mamy to. Jest jeden podjazd, trzeba było tam do przodu polecieć, a nie tutaj skręcać. Nie mamy dalej punktu. Nie mamy punktu i to, co widzę z przodu, ludzie, to jest jakaś masakra i kosmos, więc no to trzeba będzie uważać. Dobra, pyk, pyk, mamy to. Teraz tak, podjeżdżamy tutaj dwoma kołami, równamy je i lecimy. Właśnie, tego się najbardziej bałem. Samochód się będzie na tym podbijał. Teraz musimy jakoś zjechać stąd, żeby całkowicie nie spaść. Dobra, udało nam się to ogarnąć. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Control, control. Dobra, podbijamy. Teraz shiftem równamy to. I uciekły nam koła dwa. Czy ten samochód da radę tutaj podjechać pod to? Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie da, no to ludzie, będzie psycha i zgon chyba. Bo w takim momencie jest giga problem. Dobra, z shiftem, spacją udało się. Udało się to wyciągnąć, ale już było, ludzie, naprawdę grubo, mega. Teraz tak, lecimy teraz tutaj na tą rampę. Musimy wyskoczyć na górę. Z tego co widzę. Bęk. I tutaj trzeba będzie się rozpędzić. Ale trzeba będzie się tak rozpędzić, że ten grzybek mieć między samochodem? Tak naprawdę trzeba będzie się dosyć szybko rozpędzić, więc czy mi się ten samochód tutaj zmieści? O Jezu. Dobra, czy ten Sandking mi się zmieści między te dwa słupki? Bo tutaj trzeba będzie na pełnym speedzie podjechać na tą rampę. Więc tak, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Podjeżdżamy tutaj. Bang. Dobra. Myślałem, że już się zawiesił. Nie, nie ma opcji, musimy tutaj z dołu zjechać. I stąd trzeba będzie doskoczyć do punktu. Myślałem, że tutaj damy radę śmignąć, ale niestety. Pyk. Dobra, udało się. Mamy w końcu punkcik, jest to szósty punkt, ludzie, na 20. Więc no nieźle, zjeżdżamy na dół. Okej, to nie ma jednak tego przejazdu na dole. Musimy coś na górze wykombinować. Więc tak, przejeżdżamy tutaj. Mam dobry punkcik zrobiony, który nas nakierował. Tutaj dosyć szybko śmignęliśmy. Robimy podjazd do przodu.
Kolejna rampa z wyskokiem takim delikatnym. Musimy tutaj trafić dobrze kołami na równo. Dobra, pyk. Mamy to. Albo i nie mamy. Ej, ale ze spacją powiem wam, że ten samochód sobie radzi. Co jest akurat mega spoko. Jesteśmy tutaj, wjeżdżamy na drugą stronę. A i tam jest punkcik, okej. Więc tutaj mamy punkcik. To pomijamy, jedziemy na przód. Wydaje mi się, że na końcu będą skipujące punkty, bo ten wyścig jest naprawdę mega, mega długi. Czy ten parkour. Bo wyścigiem tego nazwać nie mogę, nie? Ścigam się sam ze sobą chyba aktualnie. Pyk. Pyk. Dobra, nie wiem, czy dobrą stroną jadę, ale przejeżdża ten samochodzik, więc luz. Dobra, mamy tutaj punkcik. I co teraz zrobimy? A, z powrotem. Z powrotem muszę tędy przejechać chyba. Więc troszkę pojechaliśmy w złym kierunku, ale teoretycznie wiadomo, o co chodzi, nie? Więc tędy sobie przelecimy. I muszę przez tą ścianę przejechać. Później się tam podbić dobrze, tak? Żeby wrócić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że... Nie, dobrze przejechałem przedtem. Dobra. To jest taki bajer, że trzeba z tego budynku przeskoczyć tutaj. Dokładnie. I to jest taka zmyłka. I jedziemy do przodu. Więc psztryk. Jeden przeskok. Drugi przeskok. Dwa naraz nawet tutaj zrobiliśmy. I z tego do przodu. Dobra, mamy to. Tu mamy kolejny wąski przejazd. Podjeżdżamy delikatnie. Mamy go zrobionego. Tutaj czysto, tutaj czysto. I mamy tutaj kolejne hopki. O Jezu, trudny ten parkour jest. No, takiego parkoura jeszcze na Sand Kingu chyba nie jeździłem. Więc teraz ludzie możemy się jakoś delikatnie tutaj wykazać. Dobra, pyk. Tutaj na szybkości. Mamy to. Dobra, jest kolejny punkt. Pyk. Stek, delikatny. Podjeżdżamy do góry, po tym murku. Po tym murku powinien wyjechać luźno. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie jest taki jakiś olbrzymi ten murek. A ten samochód ma moc, nie? Do takich podjazdów. Dobra, mamy to. Podbiło nas w końcu. Musiałem troszkę pojeździć tutaj, nie? Że nas podbiło. Do góry. Kolejna podbitka. Tu mamy przeskok. Okej, i będziemy musieli z tej rampy wylądować na tej górnej rampie. Żeśmy doskoczyli. Dobrze sobie podjechać. Dobra, shift. Było blisko. Było blisko, ale się nie złapaliśmy. Ale czy ja będę w stanie teraz od dołu złapać ten punkt? A, dobra. Można luźno, to jest zwykły podjazd. A jednak nie można. Zobacz. Więc tak, podjeżdżamy tutaj, to i zawrócimy sobie już. Żeby nie było tej wtopy. Jak przed chwilą, okej. Nie wiem, czy za bardzo sobie nie pocisnąłem na wstecznym.
Nie, no ludzie, serio? To jest jakaś tragedia. Dobra, próbuję dołem wyskoczyć. Jeszcze raz próbujemy. Podejmujemy jeszcze jedną próbę wyskoku tutaj dołem. Sobie to porozbijajmy. Może się uda, ludzie. No może się uda. Bo była tragedia. Nie chce mi się tam jechać po raz 30 od nowa, więc no. Wybij się i doskocz, proszę. Dobra, jest punkt. Dobra, jest punkt, ludzie. Udało nam się to zeskipować. Więc elegancko. Teraz tak, musimy przejechać na prawą stronę. Mam nadzieję, że tutaj boosta nie ma kolejnego, który nas wyrzuci w kosmos. Więc mamy dosyć czysty przejazd. Mieliśmy dosyć czysty przejazd, bo widać, że jak się jedzie w drugą stronę, ten samochód całkiem inaczej podrzuca. Więc teraz tak. Tak, dobra, tutaj zakręciki mamy zrobione dosyć szybko. A tutaj musimy powolutku teraz podjeżdżać, żeby nie było tego, co przed chwilą się wydarzyło. Dobra, mamy to. Tutaj pyk. I dzida. Na wyskok, dobra, mamy punkcik. Tutaj możemy zwolnić. Tutaj podjedźmy do przodu. Pyk. Dobra, mamy tutaj punkt. Znaczy mamy tutaj kolejny jakby taki zaczepny punkt zrobiony, ale tutaj mi się samochód zawiesi. Wiedziałem, że tej prędkości zabraknie. Chociaż z spacją może pójdzie. Nie, nie pójdzie, dobra. Koła się za bardzo zawiesiły. Ale były problemy. Się podbijemy troszeczkę, przeskakujemy, mamy punkt. Mamy punkt. W tym momencie musimy zrobić tutaj steka delikatnego. Cofnijmy się. Bo kolejny punkt jest tam na dole, tylko jak tam się dostać? Zapewne musimy się udać tutaj. Tutaj po tej rurze wyskoczymy. Pyk, dobra, nie podjeżdża mi ten samochód. Jeszcze raz, dobra, mamy koła przeskoczyły nam. Lecimy tutaj, teraz tutaj i dzida. Okej, chyba za mało dzida użyłem, bo ten samochód nie powinien spadać z tego. Dobra, ogień, teraz się uda, trzeba było szybko przejechać. A teraz stąd musimy się udać chyba tutaj do przodu. Mamy kolejne takie dziwne przejazdy. Tutaj do boku i teraz tutaj wyskakujemy. Jeden wyskok. Mamy to. Teraz tutaj przejazd. Mamy to też zrobione. Do przodu. Pyk. Tutaj na ręcznym wjeżdżamy. Tutaj się musimy zmieścić jakoś w to. Dobra, mamy to. I jest punkcik. To będzie, ludzie, 14 punkt, więc no połowa mapy, większa połowa mapy już jest za nami. Okej, tutaj nam samo delikatnie spadł, ale sobie lekko cofnijmy. I podjedźmy na pełnym speedzie. Do przodu. Nie udało się, więc od nowa. Malutki checkpointik łapiemy. Cofka, pyk. Do przodu.
Dobra. Dawaj, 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 byku. Mamy to. Teraz tutaj ławeczki. Ławeczki to jest ludzie light chyba przy tym wszystkim już. Dobra, pyk. Delikatnie mnie zarzuciło, więc tak, cofnijmy się. Pyk, SK. I do przodu. Okej, dobra. Nie jest to takie lightowe, jakby się mogło wydawać na początku, bo tego Sand Kinga podrzuca na każdym kierunku. I jeszcze się zawiesi na koniec. Dobra, więc trzeba będzie jakoś to taktycznie objechać. Ej, myślałem, że te ławki będą mega easy, a jest tragedia. Dobra, wygrałem walkę z ławkami, więc ławki zostały pokonane. O co teraz chodzi? Muszę na te daszki się chyba dostać, później z tych daszków przeskoczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale no nie widzę tutaj za dużo miejsca. Żebyśmy tam mogli jakoś poskakać mocniej. Czy ja mogę przeskoczyć od razu na ten daszek z przodu? Chyba tak muszę zrobić w ogóle. Będzie to ciężkie do zrobienia, ale próbujemy. Pyk. Dobra, spadł mi samochód tutaj, więc no chyba nie mogłem tego zrobić. Próbujemy coś takiego. Czy on tutaj się przeciśnie? Dobra, złapał się kołami. Dał radę. Było ciężko, ale dał radę. Teraz tak, żeby się tutaj nie zawiesić. I podjedziemy sobie do góry. Dobra, to może być troll. Nie ma trolla, już twórca nam w tym momencie ułatwił troszkę gierkę. I lecimy na górę. I stąd musimy wyskoczyć tam na dach, okej. No to nieźle. Samochód nam się przewróci pod koniec. No powiem wam, że to jest jeden z dłuższych wyścigów, jeżeli chodzi o parkury. Więc teraz tak, pyk, pyk, pyk. Dobra, prosto do punktu. Mamy punkcik zrobiony. To jest kolejny punkcik, więc zawracamy. I do przodu mamy 17 punkt. I teraz gdzie? Tutaj do przodu. Dobra, więc lecimy na 18 punkcik. Tutaj powinniśmy mieć dosyć luźny zjazd chyba. Albo i nie. Bo ten samochód się podbija dziwnie. Mamy, dobra, pyk. A, jest zeskok do basenu, żeby nie zrobić. Więc musimy tutaj bokiem zjeżdżać. Okej, mamy to rozkminione. Dobra, doskok zrobiony, jesteśmy na tym daszku. Teraz musimy z tego daszku wyskoczyć na ten daszek raczej. Dobra, więc tutaj zawracamy. Jezu, te pachoły tak przeszkadzają tutaj. To są na dole, że to jest ludzie... No, nie do pojęcia. Dobra, teraz pyk. Przejeżdżamy tutaj. I tutaj musimy wyskoczyć. Tutaj musimy wyskoczyć, byleby punkt złapać. Dobra, jest punkt. Jest punkt, nawet udało nam się wylądować. Teraz dzida chyba tutaj. Musimy jakoś po tych kontenerach przycisnąć do kolejnego punktu. Mamy 19 punkt i lecimy chyba do mety. Więc podjazd do góry. Bęk. Teraz na dachu. Kolejny podjazd. I będzie ludzie wjazd do mety.
Nie było, bo mnie źle wyrzuciło chyba. Ale teoretycznie tutaj powinien być już automatic, nie? Więc tak. Podjazd ile się da, ile fabryka daje, to jedna mocy i dzida. Teraz pyk. A okej, teraz mnie tu obróciło, więc no to nie będzie wcale takie łatwe. Dobra, mamy to ludzie chyba. Więc wpadliśmy w te samoloty, udało nam się wylądować. Mamy tutaj kręgle, mamy tutaj bile, więc teraz pyk i wjeżdżamy do mety, która jest jeszcze wyżej. Więc dobra, tutaj po prostej linii. Mam nadzieję, że mnie wrzuci. Mamy metę, ludzie, udało się, więc dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się. Do następnego, cześć wam.